Witam Was bardzo serdecznie w 136. odcinku programu Magiczny Ogród. W dzisiejszym odcinku opowiem Wam, jak przyciąć wierzbę iwę odmiany Pendula oraz pokażę Wam moje egzotyki, które już się pojawiły. Tę wierzbę tniemy po kwitnieniu, ponieważ jej główną ozdobą są kotki. Przypada to mniej więcej na połowę kwietnia. Tniemy ją bardzo mocno, żeby pobudzić roślinę do bujnego wzrostu. Wycinamy wszystkie pędy cienkie i słabe. Pozostawiamy tylko pędy mocne, grube, z których ładnie rozbuduje się nam korona, ale je też przycinamy, pozostawiając tylko od 3 do 4 oczek. Usuwamy wszystkie pędy rosnące do środka oraz wilki, czyli pędy wyrastające z podkładki. Cięcie powinniśmy wykonywać co roku, wtedy mamy bardzo dużo kotków i stymulujemy drzewko do ładnego wzrostu. Nie powinniśmy się bać cięcia wierzb, ponieważ są to drzewa, które mają bardzo dużą zdolność do regeneracji. Przez tego typu cięcia ta wierzba będzie się starzyć nieco wolniej i będzie dłużej zdobiła nasz ogród. Pojawiła mi się palma bismarcka, którą już przesadziłem. Link znajdziecie w opisie do tego. Wykiełkowały mi również dwie waszyngtonie nitkowate, trzy strelicje królewskie, jedna strelicja biała. Na resztę jeszcze czekam, więcej o nich już niedługo.